Dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Mamy dzisiaj premierkę Ekspres Losów. Jeszcze nie miałem przyjemności zabawy właśnie z tą grą. Mamy dzisiaj gorącą kasę razy 4. Jestem na urlopie w Polsce. Chciałem tak się troszkę odciąć od YouTube, <laughs> ale jak wrócimy do Norwegii, to po prostu nie będę miał możliwości nagrywania z tymi właśnie losami filmów, no bo w Norwegii oczywiście nie ma kolektury Lotto. Także musiałem te losy kupić. Będę miał dwa, może trzy odcinki z tymi losami podczas mojego urlopu, pobytu w Polsce. No i tak, no i robimy dzisiaj premierkę tych losów. Tak postanowiłem. Tu oczywiście mamy 10 takich moich szczęśliwych liczb, w takich ogniach, ogniki. No i musimy minimalnie trzy liczby znaleźć pod tymi albo w tych papryczkach chili. No i tu mamy tabelę wygranych. Znajdziemy trzy liczby. Moje szczęśliwe, no to wygrywamy piątaka, czyli tyle, ile ten los kosztował. No i możemy znaleźć cztery liczby, 5, 6, 7, 8, 9 i tak dalej, i tak dalej. No dobra, kochani, przechodzimy do zabawy. Będę robił to troszkę wolno, bo to będzie mój pierwszy raz oczywiście. I teraz tak, gorące liczby. Mamy 23, 35, 2, 3, 29, 38, 34, 27, 28, 26. I takie liczby szukamy. No dobra, 23, 24, nie ma. Skreślamy. 35. Mamy 36, oboczek, nie ma. 2 i 3. Mamy jedynkę i czwórkę. Nie ma, nie ma. 29. Mamy 30 i 29 też nie ma. 38. Nie ma. 34 też nie ma. O kurde, myślałem, że troszkę łatwiej trafić w tej grze, a tu wychodzi na to, że 27. Mamy 27, pierwsza trafiona. Zamalujemy tą chili, żebyśmy wiedzieli, że jedną mamy trafioną. 28 nie ma i 26 też nie ma. W pierwszym losie mamy tylko jedną trafioną chili, także no słabo. Bierzemy drugi losik, no i może tutaj 18 nie ma. 28, 29 nie ma. 33 Też nie ma. 23. 24. Też nie ma. 4. No mamy pierwszą trafioną. 34. 35. Nie ma. 19. Nie ma. 31. Też nie ma. 9 mamy. I 12 nie ma. Mamy 13, oboczek. No, bliziutko, mamy dwie trafione chili, ale tutaj musimy mieć minimalnie 3. Dobra, drugi losik niestety pusty. Losik trzeci. I tutaj tak, szukamy numer 36. Nie ma. 6. Mamy piąteczkę, też nie ma. 19 mamy. Trójeczka nie ma. 12 też nie ma. Jest 11. 9 nie ma. 39 też nie ma. 31. Mamy 32. Pudło. 40. Pudło i 23 też pudło, ale nawet gdyby było, no to tak by to nic nie dało, bo mamy jedną dziewiętnastkę, a musimy mieć 3 liczby trafione. I ostatni ekspres losik dzisiaj. I tutaj szukamy tak, 28 trafiona, pierwsza, no proszę, jak ładnie. 28 mamy. 11 nie ma. 16 też nie ma. 15 oboczki. Dziewiąteczka jest. No, jeszcze jedna chili i będzie wygrana. Dziewiąteczka. 36. Mamy 36, czyli 3 trafione chili. Już mamy na pewno dyszkę, znaczy piątaczka. Ale poczekajcie, może jeszcze jakaś liczba będzie. Teraz szukamy numeru 5. Nie ma. 31. Jest! Kolejna chili trafiona, super! Mamy czwartą. Numer 12. Bądź, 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 dwunastka, bądź. Nie ma. I 40.
Też nie ma. No dobra, kochani, mamy 4 chili trafione w tym ostatnim losie. A to oznacza, że wygrywamy tutaj za 4 liczby dyszkę. No i super. No i premierka w miarę okej, jak dla mnie. <laughs> No dobra, kochani, taki szybki odcinek dzisiaj. Ja się zbieram na plażę albo gdzieś indziej, zobaczymy. Jakoś tam sobie dzień dzisiaj na pewno miło spędzimy. Ja już, kochani, Wam dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, hejka, pa pa.